Gala Suzuki Boxing Night, boks olimpijski, mecz Polska-Bułgaria. Jest z nami Jacek Dymowski. Witaj, Jacek.
Dzień dobry, witam.
Powiedz, jak odbierasz całe wydarzenie to dzisiejsze?
Bardzo się cieszę, że takie rzeczy zaczęły się dziać. To jest gala specjalna, bo e, zaproszeni są tutaj ludzie, którzy mają mieć wkład e, i mają już chyba wkład w, w taki rozwój finansowy Polskiego Związku Bokserskiego i pomocy e, boksującym, więc, e, więc to dla nich jest głównie ta gala i jest bardzo fajnie zorganizowana. Cieszę się, że coś takiego zaczęło się dziać, bo, bo potrzebujemy wsparcia finansowego.
Sukcesy z Karoliną, jak przebiega współpraca w tej chwili, jeżeli można o to zapytać, o płaszczyznę tego boksu olimpijskiego?
Między nami, tak?
Tak.
Jak najbardziej dobrze. No, Karolina teraz jest dużo na wyjazdach, bo jest na zgrupowaniach, natomiast jak tylko przyjeżdża, to, to mamy okazję trenować tutaj i, i jest, wychodzi nam to całkiem nieźle, dogadujemy się, więc, więc, więc to jest fajnie. Robimy rzeczy, które, które na, na dobrą sprawę Karolina już poznała wiele lat temu, ale teraz je trzeba ugruntować i, i i ro-, zrobić to, co, co mamy w planach, czyli przygotować Karolinę do, najpierw do kwalifikacji przede wszystkim. Przede wszystkim do Igrzysk Olimpijskich, no a później zobaczymy.
Igrzyska to główny cel.
Igrzyska są głównym celem naszym na przyszły rok i, i na tym się skupimy.
To teraz zapytam o Ewę Brodnicką, o jej przygotowania, bo też pewnie niedługo e, będą ruszały.
Tak, w przyszłym tygodniu.
Gala czwartego października.
Października. Tak jest, dokładnie. Jesteśmy w, już w treningu. Stricte przygotowania zaczynają się już w przyszłym tygodniu. Gaz dolatuje jedenastego sierpnia. Przygotowania odbędą się w Warszawie. Mamy już wyznaczoną przeciwniczkę, więc, więc jesteśmy już w stanie pod nią pracować. I no, za chwilę wszystko rusza w pełni.
Mm, lubisz takie te generalnie zamieszanie, bo dużo się będzie działo. Troszkę twojej pracy w klubie, jest Ewa, jest Karolina. Chyba dobrze, bo generalnie gdzieś to doświadczenie trzeba zbierać i przede wszystkim je komuś pokazywać.
Jak najbardziej. Ja to się cieszę wtedy, kiedy jest dużo, kiedy dużo się dzieje, kiedy jest dużo pracy, są cele wyznaczone, bo, bo tak jak mówiłem dość często, klub bokserski to jest klub, który posiada zawodników. I jeżeli e, są zawodnicy, są sukcesy, są zmagania, są przygotowania, to wtedy ten klub bokserski żyje. No i wtedy żyję też ja. Oczywiście czasem Narzekam, że jestem zmęczony, bo bywam zmęczony, ale, ale to nie zmienia faktu, że to jest miłość moja do, do tego sportu i, i, i tym żyję tak naprawdę.
No żyjesz, żyjesz, nie ma co ukrywać, bo wielokrotnie się widzimy na zawodach e, olimpijskich, e, boksu olimpijskiego. Jesteś mocno aktywny, jeździsz e, ze swoimi e, zawodnikami. Mm, Widać, że zależy ci na tym, e, żeby jak najwięcej startowali i nie szczędzisz w sumie na to pieniędzy, bo to też te budżety trzeba pospinać.
No tak, teraz jestem w fazie e, szukania sponsorów dla Karoliny e, na własną rękę, bo to oczywiście tutaj to, to co się dzieje, Suzuki i to, to, to jest e, druga, tak, globalna sytuacja, natomiast e, szukam tak indywidualnie wśród dobrych ludzi, takich, którzy, którzy zechcą wesprzeć te nasze przygotowania do Igrzysk Olimpijskich, bo Karolina nie może pracować w tym okresie i no i musimy sobie jakoś poradzić, ale myślę, że sobie poradzimy, więc, więc jestem dobrej myśli i, i musi być boks, muszą być przygotowania, musi się dziać i wtedy jest szczęście.
Globalnie, że tak można powiedzieć. I tego wam życzę. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Super.